Siemanko, witajcie, z tej strony Natii i dzisiaj jest ze mną Siwy cztery jeden osiem, przywitaj się.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
Proszę bardzo. Przeprowadzimy sobie dzisiaj z nim wywiad, a go możecie znać między innymi z tego, że jest naprawdę dużym fanem motoryzacji, szczególnie B M W. No i też ma ponad pięć tysięcy obserwacji na TikToku, więc co, ja cię zapraszam do Mercedesika mojego.
Dobrze, już siadam.
Pewnie boli cię to, że nie jedziemy B M W, no nie?
No, przeżyję, przeżyję.
<laughs> No. Dobra, to ja was jeszcze tak przed rozpoczęciem wywiadu zapraszam na ten serwer Discord w opisie, bo uwierzcie, że warto. I co? No i jesteś gotowy, tak?
Jestem gotowy.
Dobra, ja sobie porozłożę tutaj paczuszki, z dwie może uda mi się rozwieść w całym wywiadzie. Dobra, no to lecimy z pierwszym pytankiem. Skąd wzięła się zajawa na Polish Car Driving?
To znalazłem ją na Robloxie w dwa tysiące dwudziestym chyba drugim. Eee, tak sobie uczyłem zobaczyć, no nie? Ale nie ogarniałem tej gry. Mm, tak trochę mi nie podeszło, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym ją od nowa odkryłem na TikToku i stwierdziłem, że no można w sumie to kojarzę coś tą grę, można spróbować w to pograć. Obczaiłem, no i zacząłem grać, no nie?
No dobra, no to pytanie drugie. Jaki chcesz osiągnąć cel w internecie?
Myślę, że no, y, zostać popularnym na pewno, trochę bardziej, no bo no nie, nie jestem jakiś bardzo. Ym, no, no, szczerze to nie wiem w internecie, no dobry rozgłos na pewno jakiś.
To dobra, jakie jest twoje wymarzone auto? I tutaj możesz powiedzieć i w Polish Car Driving, i w prawdziwym życiu.
Y, no to w P C D to na pewno mm, myślę, że E dziewięćdziesiąt dwa z eventu sprzed paru lat. Yy, bo no niestety no, no, nie udało mi się wbić, tak jak już wspomniałem, że wtedy nie grałem. Yy, a w prawdziwym życiu, szczerze to mam parę tych samochodów. Yy, no na pewno jednym z nich jest E czterdzieści sześć. Yy, no a tak nie wiem, no, chyba tyle.
Dobra, no to pytanie czwarte. Jaka jest twoja pasja poza nagrywaniem?
Yy, moja pasja no to w jakimś stopniu motoryzacja, może, może jakoś tam się bardzo nie znam, ale rozpoznawać samochody, tam mniej więcej powiedzieć co ile ma koni, no to jestem w stanie. Ym, no tam jakieś tam komputery i tak dalej, składanie i tak dalej. No.
Dob-, dobrze, no to pytanie piąte. Czy znasz się z Amaxem?
No za Maxem to akurat nie, nie, nie znam się.
A szkoda, no, czyli tak jak ja.
No szkoda, ale niestety no nie, nie miałem jeszcze okazji mieć z nim jakiegoś bliższego kontaktu.
No.
Tak to może na evencie, aby się coś napisało i tyle.
A myślisz, że, a myślisz, że Amax wie o twoim istnieniu?
Oprócz tego. Yy, myślę, że wie. Tam i chyba. Tam co jakiś czas, znaczy może mu się kiedyś mu jakiś filmik przewinął.
Na pewno.
Zakładam, że o swojej grze to ma pełno w, na TikToku filmików.
To wiadomo, to założę się, że będzie on z eventu. Jeżeli się już wyświetlił, to z eventu na pewno jakiegoś. Masz dużo tego, też fajnie, bo ludzie, którzy tego nie śledzą lub się im nie udało dołączyć, to mogą sobie u ciebie na przykład zobaczyć, nie?
Tak, myślę, że tak. No.
I czasem też dołączyć się im uda jeszcze, bo jak event trwa.
No, dobra, no to pytanie szóste. Jaką masz poradę dla osób zaczynających nagrywanie?
Na pewno tak. M-, myślę, że nagrywać dużo różnych rzeczy, yy, jakieś update'y, eventy i, i tym podobne. Oraz no, no myślę, że na pewno nie kopiować innych, no bo wiadomo, yy, czasem mogą być przez to kop-, kłopoty, yy, no, no i też średnio to wchodzi w zasięgi, jak się komuś skopiuje film.
Dobrze, no to pytanie siódme. Ile masz lat?
czternaście.
Okej, dobrze, no to pytanie ósme. Jakie jest twoje wymarzone miejsce na wakacje?
Myślę, że Chorwacja, bo tam zawsze są bardzo piękne widoki. Przynajmniej tak jak ja byłem chyba z dwa razy, to no ładnie naprawdę było, więc marzonym jest moim miejscem. Zawsze mi się tam podoba strasznie. No i chyba tyle.
Dobrze, no to pytanie dziewiąte. Od kiedy grasz w Polish Car Driving? Już na nie częściowo odpowiedziałeś, ale powiem...
No ale tak nie dokładnie.
No.
No to tak mm, od tak mniej więcej czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, no ale jak już wspomniałem, tam kiedyś mi się zagrało w dwa tysiące dwudziestym drugim chyba.
Dobrze, no to pytanie dziesiąte. Jest to ogólne jakby pytanie, więc możesz odpowiedzieć jakby no z całych twoich jakby treści na TikToku, YouTubie, no live'ów, tak wiadomo. Ile zarabiasz?
Mhm. No ogólnie to nie ma jakoś dużo, wiadomo, bo też nie jestem jakiś bardzo popularny, ale yy, no ja to z live'ów jedynie zarabiam coś tam, jakieś mniej więcej parę złotych. Yy, zależy to jeszcze od ilu jest osób, no tak nie, nie jestem w stanie, zobaczymy.
Dobra, no to pytanie jedenaste. Jaki jest twój ulubiony film?
Yy, filmów mam kilka ulubionych. Yy, no na pewno jestem pewien, że jest to seria. A oprócz to tak, no nie wiem, jakieś horrory różne. Na pewno filmy z F N A F-a.
Dobrze, no to pytanie dwunaste. Jakie, jakie było twoje pierwsze auto w Polish Car Driving?
No to moim pierwszym pojazdem w P C D, no to na pewno, y, to chyba było tak, to było Renault sześć, y, czyli no w sumie pierwszy samochód za, no naj, najtańszy samochód za kasę.
To jest ten za sześć tysięcy, prawda? Chyba.
Y, tak, sześć tysięcy, bo no maluchem tam wiadomo, jakieś paczki rozwoziłem i tak dalej i stwierdziłem, że no ten maluch to trochę taki wolny.
O.
No to trzeba by było kupić coś lepszego. No i tą Renówkę kupiłem i sobie tam na nią na busa zarobiłem i tak dalej, tam na jakieś różne te. Yy, no teraz już mam tego dużo, większość samochodów, ale no na początku się tak zaczynało.
Dobrze, no to my skończyliśmy pytania z tabeli. Być może jesteś nawet rekordzistą, więc tak, czy chciałbyś może rozwinąć jakieś pytanie albo dodać coś od siebie?
Hmm, no, czy jakieś pytanie bym chciał rozwinąć? Um, szczerze chyba, chyba nie. Yy, ale czy coś od siebie? No to no, No to zapraszam na mój kanał na pewno. A, yy, no, tam pewien.
Dobrze, ja was też zapraszam na kanał Siwego, na TikToku i na YouTubie. I może tak, bo trochę mamy krótki ten wywiad, więc nie ukrywam, może jest jakieś pytanie, które widzowie zadają ci na live'ie, które jest po prostu często zadawane tobie, a nie tutaj nie wymieniłem go.
Mm, tak przez widzów najczęściej zadawane pytania. Mm, no to takie... No, no, <laughs> najczęściej to jest jakieś kiedy event i tak dalej. Um, jakieś kiedy update. Yy, a często padały na pewno ile mam lat. No to już podałem. Um, chyba takich szczerze nie ma innych. Takie te najczęściej pytają. Yy, no cza-, czasem się pytają od kiedy gram i tak dalej. Tak.
Ta właśnie wymyśliłem ci pytanko. Jakie jest twoje wymarzone B M W?
Mm, B M W, y, moje wymarzone B M W, no to szczerze tak no, kurde no, <laughs> że lubię B M-ki, to nie mam takiego jednego. Myślę, że tak podać kilka to E sześćdziesiąt może, bo E sześćdziesiąt ładne. Mm, jakieś na pewno chyba trzydzieści dziewięć, bo też mi się podoba. Mm, no, no, no i wiadomo, no jakieś tam ma osiągi. Te samochody też nie tylko wyglądają. No i chyba oprócz tego to nic.
Dobra, no to my już na... Oj, no ładne zakończenie. My kończymy ten wywiad. Pamiętajcie, żeby wpadać na serwer Discord jego, chyba tam masz jakiś, prawda? Nie wiem w sumie.
Y, tak, mam jakiś Discord. Póki co on jest w takim trochę martwym stanie, ale spróbujemy go z czasem ożywić, bo tam jest administracja. Y, na pewno ten link do serwera prywatnego nie działa, co muszę naprawić. Y, no wiele rzeczy tam jest do naprawy. Z czasem będzie działać, na pewno funkcjonować będzie.
To zostaniecie go w opisie z innymi serwerami Discord. No to co, my się żegnamy. Pa, pa!
Do widzenia.